Cześć! Nowy odcinek. Idziemy na Durbaszkę. Patrzcie, jaka pogoda. dwudziesty pierwszy? dwudziesty drugi. dwudziestego drugiego ma- marca. Idziemy na Durbaszkę. Będą widoki. Pogoda piękna. Dopiero po południu ma padać. Jest rano, więc idziemy. No na razie takie wiecie. O! O tak jest. I tu o tak, o zobaczcie. Idziemy do góry. Do zobaczenia.
W drogę ruszamy, plecaki na plecach. Nowe horyzonty w naszych sercach. Muzyka gra, rytm w nas pulsuje. Każdy dzień przygodą się staje. Spotykamy ludzi, uśmiechy szczere, wspólne tańce, radości wiele. Go Etno, świat w naszych dłoniach. Go Etno, hoa, w naszych dłoniach. Piękne widoki, górskie szczyty w dali, morza błękitne, co nas zachwycały. Festiwalowe światła, barwne stroje, wspólne śpiewy, co serca koją. Go Etno z nami, świat się otwiera. Każda podróż nową historię stwarza. Go Etno w naszych dłoniach. Go Etno, go Etna w naszych dłoniach.
Szczytowanie! Jesteśmy na górze. Powiem wam, pogoda cudowna. Z dronika zaraz zobaczycie, co się tutaj wydarzyło. Bo wiecie, tam... O, pokażę wam, poczekajcie. Kurde, tu nie widać, ale tu zobaczcie, a tu popatrzcie. Widzicie te... Tam, o tam, o tam. To są Tatry. Tu zaraz za tymi drzewami nie można nagrywać. Pieniński Park Narodowy, to już jest Słowacja. Tu przede mną Pieniński Park Narodowy, Polska. Też nie można nagrywać. Także to jest jedyne miejsce takie, że rzeczywiście tutaj można coś ponagrywać. No i dlatego nagrywam. Ale pogoda, wiatru nie ma. Dronik sobie latał, nagrywał. No, proszę bardzo. O tak jest, o tak. Proszę, lecimy.
Żeby nie było, śnieg jest. Jak widać tu za mną. Zobaczcie. Zobaczcie, śnieg jest. Tam Tatry. O, o. Co prawda już resztki tego śniegu, no ale jeszcze jest. Pięknie. Polecam chodzenie po górach. Zwłaszcza polecam tutaj te okolice Trzech Koron. To jest miejscówka. Dobra, idziemy dalej.
Pakuj plecak, ruszaj w świat. Przygoda czeka, woła nas. Dźwięki bębnów, rytm natury. Go Etno, świat kultury. Go Etno, tańczmy w słońcu. Go Etno, świat bez końca. Podróż, festiwal, koncert, dźwięk, piękne miejsca, czujesz ten lęk. Lecz nie bój się, idźmy tam, Go Etno, razem świat. Góry w dali, morza szum. Dźwięk flet mi niesie echem tłum. Tęcza flag, tańczą ludzie, każdy kraj ma rytm w naturze. Go Etno, tańczmy w słońcu. Go Etno, świat bez końca.
Podróż, festiwal, koncert, dźwięk, piękne miejsca, czujesz ten lęk. Lecz nie bój się, idźmy tam, Go Etno, razem w świat. Zachód słońca, śpiew plemienia, gdy muzyka świat przemienia. Biją serca, płonie scena, etnorytm to nasza ziemia.
Wiecie co? Jak tutaj jechaliśmy, to widziałem zimorodka. Może dla y, niektórych z was to taka standardowa, standardowe zwierzę, ale dla mnie to jest przepiękny ptak. Jak ktoś nie wie, jak wyglądał, to, to pole, polecam sobie zobaczyć. Także ekstra. No a tutaj po drodze, bo tutaj nie wiem, czy widzicie, o tam, tam Trzy Korony, tam Tatry, o tam Tatry, a tutaj dziewięć sił. Proszę bardzo. Dziewięć sił czy szarotka? Wyschnięte. Chyba dziewięć sił. Może szarotka. Piękny szlak. Idziemy na Trzy Korony. Znaczy, no, próbujemy się dostać tam do Krościenka, skąd przyjechaliśmy. Bo tam, wiecie, zaparkowaliśmy, później bus, busem do yy, Jaworek, no i z Jaworek do góry. Tak jak widzieliście. No i teraz idziemy właśnie tutaj wszędzie, popatrzcie się, o. Ludzie sobie idą szlakiem, a tutaj wszędzie, o, słupki graniczne. Tu Słowacja, tu Polska. Dobra, idziemy dalej, bo jeszcze tam przed nami kawał drogi.
Wherever me go Etno, go Etno, come on, let's go. Go Etno, go Etno, come on, well every call. They don't maybe go Etno, go Etno, come Let's go. Go Etno. Go Etno.
O, dawno się nie widzieliśmy. Ale widoki, co? Widoki piękne. Słyszycie szum? Szum rzeki. Jesteśmy już koło Czerwonego Klasztoru. Przeszliśmy z Jaworek aż tutaj przez Słowację. Powiem wam, że ta słowacka strona też jest przepiękna, to zresztą widzieliście. Chociaż tam nie można dronem latać. Tutaj jesteśmy już pod samymi trzema koronami. No i musimy się teraz dostać do Krościenka, tam gdzie samochód został. Ale po drodze może zahaczymy do takiego, do takiej karczmy, gdzie jest wyprażany syr i może jakieś piwko. No a tutaj wam chciałem pokazać, bo jest cudowna ścieżka, yy, taka rowerowa. Zobaczcie, jak wygląda fajnie. O! I tu wzdłuż rzeki, popatrzcie, można jechać i tam. A tam naprzeciwko Czerwony Klasztor. Dokładnie. Dobra, ale to nie jest Dunajec. To jest jakaś rzeczka, która dopływa do Dunajca. No a my nic, idziemy dalej, jeszcze mamy sporo kilometrów. Jak widać, trochę mnie chyba opaliło. No dobra. Do zobaczenia za chwilę. O, widzicie? I jesteśmy teraz, idziemy już przełomem Dunajca. I cały czas jest to velo, czyli ta ścieżka właśnie rowerowa, przepiękna, asfaltowa, aż która się ciągnie do, no, do Szczawnicy i tak dalej, nie? I do Krościenka. No i zobaczcie tutaj, co przede mną, jak to wygląda, jakie są widoki. Oczywiście tutaj jest rafting też, także i można takim kajaczkiem sobie spłynąć i pontonem, i przede wszystkim są flisacy, którzy na tych tratwach też oferują spływanie. No i, no i to jest tutaj z boku Dunajcem, ale zobaczcie, jak wygląda z przodu. Takie widoki. Takie widoki. Tam jest Dunajec, a tu zobaczcie. No takie widoki. Trzy korony. Wiatru nie ma. Cieplutko, jak widać jestem trochę czerwony, opalony. Żyć nie umierać. Narka. Już, już mam dość. Już mam dość tego chodzenia. Ta, ta ścieżka to jest rowerowa, a nie na, a nie na nogi. Ale już niedaleko. Po drodze Sokolica. Sokolica, proszę bardzo. No, no, no. O tutaj, o tutaj. Proszę bardzo. Sokolica.
Idziemy dalej. No i proszę bardzo, jesteśmy w karczmie Pieniny. Słowacja. Ale tuż dwa kilometry od y, Szczawnicy. I zobaczcie teraz, co mamy. O, proszę bardzo. Kofola oczywiście. Tak mi się pić chciało, że... Tak mi się pić chciało, że już musiałem, wiecie, pół wypić, bo jest dwadzieścia trzy kilometry przez góry. Ciężko było. Ciężko było, ale warto. No i czosnkowa. I zobaczcie, tu taki, patrzcie. Serek. Serek i yy, grzaneczki. No i to się do tej czosnkowej tu wsypuje. O. No i konsumpcja. Zaraz wam powiem, czy dobra. Spróbuję. Mm, bardzo dobra. Trzeba przyjeżdżać. Tutaj jest ta trasa na rowerze. Jak ktoś, wiecie, nie jest dobry w chodzeniu po górkach, to można do Szczawnicy. Rowerek pożyczyć, są wypożyczalnie. Dwa kilometry i jest karczma Pieniny. Polecajka. Koniec odcinka. No i będzie następny. Także oglądamy. Go Etno. Patronite, jakby ktoś chciał wesprzeć kanał. No i subskrybujcie, lajkujcie. I komentarze, jakby ktoś chciał, to zapraszam. Trzymajcie się.
Wiatr we włosach, słońce na twarzy. Każdy krok to nowa przygoda się zdarzy. Przez zielone łąki, wąskie ścieżki kręte, poznajemy ludzi, ich serca otwarte. Opowieści snują tradycje wciąż żywe. Wspólne posiłki, wspomnienia prawdziwe. Go Etno! W sercu nosimy ten świat. Piękno natury, każdy jego ślad. Muzyka płynie, w duszy wciąż gra. Go Etno, to nasza wspólna pasja trwa.